Rajd Rzymu rozpoczął się, a jakżeby inaczej, w Rzymie. W piątkowy wieczór załogi rywalizowały na krótkim Super O S-ie pod Koloseum. W czołówce po pierwszym etapie różnice są bardzo małe. Otwierające dzisiaj trasy Mathieu Franceschi i Andy Malfoy kończą dzień na trzeciej lokacie. Przez większość soboty przed Francuzami znajdowali się ich główni konkurenci w walce o tytuł. Popołudnie nie było jednak tak udane dla Haydena Paddona z Johnem Kennardem i na półmetku mają piąte miejsce. Między dwoma pretendentami do mistrzostwa znajdują się Simone Campedelli oraz Tania Canton. Załoga skupiająca się na mistrzostwach Włoch nie powiedziała ostatniego słowa, a w niedzielę może być groźna. Przez chwilę liderami byli Simone Tempestini z Sergio Itu. Rumuński duet o włoskich korzeniach stracił prowadzenie tak szybko, jak je zyskał, po zaledwie jednym O S-ie. Rzutem na taśmę na fotel liderów wrócili na ostatnim O S-ie ubiegłoroczni zwycięzcy Rajdu Rzymu Andrea Crugnola i Pietro Elia Ometto. Mają jednak zaledwie siedem dziesiątych przewagi. Większość soboty w okolicach pierwszej dziesiątki spędziła załoga Orlen Team Miko Marczyk, Szymon Gospodarczyk. Na koniec dnia zajmują jednak czternaste miejsce.
To był dla nas dobry dzień, pomimo mm, tak naprawdę jednego odcinka specjalnego, który nie poszedł po naszej myśli, czyli przedostatni O S Santo Padre, trzydziestokilometrowy, straciliśmy tam trochę więcej niż chciałem, zakładałem i niż czułem z jazdy. Na pozostałych odcinkach specjalnych dobre tempo, natomiast ta strata była na tym długim O S-ie, więc sporo sekund tam uciekło. Nie pozostaje nic innego, jak skoncentrować się nad jutrzejszym dniem i walczyć cały czas o tą płynność, powtarzalność jazdy, bo jutro też długie O S-y i sporo się będzie działo, także walczymy dalej.
W swoim pierwszym starcie z Skodą Fabią w Mistrzostwach Europy Jarosław Kołton i Ireneusz Pleskot mają obecnie dwudzieste piąte miejsce. Straty poniesione w piątek nadrabiają Hubert Kowalczyk z Jarosławem Hryniukiem. Sobotę kończą na drugiej lokacie w E R C trzy.
Bardzo Wam dziękuję, staramy się z całych sił. No, pierwszy odcinek nam totalnie nie poszedł, stage nam po prostu nie działał na odcinku pod Koloseum, ale dzisiejszego dnia staramy się z całych sił gonić chłopaków. Filip jest mega bardzo szybkim zawodnikiem startującym w Mistrzostwach Świata, więc fajnie jechać pół sekundy za takim chłopem.
Czwartą pozycję w całym E R C trzy, a trzecie w ramach Fiesta Rally trzy Trophy zajmują Igor Widłak oraz Michał Marczewski.
A pierwsza pętla w ogóle nie, nie należała do nas, popełniliśmy więcej błędów niż na czterech poprzednich rajdach. Naprawiliśmy je na serwisie i w drugiej pętli już było w miarę przyzwoicie. Super dzień za nami, dziękuję.